Cześć, z tej strony Krzysiek, witam na kanale Mąż przy Garach. Dzisiaj zapraszam Was na moje ulubione ciacho z dzieciństwa. Przygotujemy prostą, niesamowicie puszystą i wilgotną babkę łaciatą, która gościła na stole w moim rodzinnym domu niemal w każdy weekend. Do odtworzenia tego smaku i konsystencji potrzebowałem kilku prób, ale nareszcie się udało. Jak zawsze zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Przy okazji dajcie znać, jakie są Wasze ulubione ciacha z młodości. Zapraszam Was na film i biorę się do roboty. Przygotowanie naszej łaciatej babki zaczynam od produktów suchych. Do dużej miski przesiewam trzysta siedemdziesiąt pięć gramów mąki tortowej i trzy łyżeczki proszku do pieczenia. Po pozbyciu się wszystkich grudek dodaję jeszcze niewielką szczyptę soli i mieszam zawartość miski za pomocą rózgi do równego rozprowadzenia dodatków w mące. Miskę z produktami suchymi na chwilę odstawiam i zajmuję się resztą składników. Do osobnej miski przekładam dwieście gramów miękkiego masła i dodaję do niego sto pięćdziesiąt gramów drobnego białego cukru. Zawartość naczynia ucieram za pomocą miksera do uzyskania jasnej, puszystej masy. Po osiągnięciu odpowiedniej konsystencji oczyszczam ścianę miski za pomocą silikonowej szpatułki. Dzięki temu będę miał pewność, że wszystko połączy się ze sobą tak jak powinno. Kiedy masło jest już puszyste, zaczynam dodawać do niego trzy jajka, mąkę oraz sto pięćdziesiąt mililitrów mleka. Produkty dodaję na przemian w niewielkich ilościach. Zaczynam od jednego jajka, następnie dodaję kilka łyżek mąki, jedną trzecią mleka, potem znowu mąka, jajko i tak dalej do wykorzystania wszystkich produktów. Za każdym razem dokładnie łączę ze sobą zawartość miski przed dodaniem kolejnej porcji. Dzięki temu, że składniki są dodawane w ten sposób, ciasto nie będzie się rozwarstwiać i cały czas pozostanie jednolite. Ważne jest też, żeby jajka i mleko były w temperaturze pokojowej. Podobnie zresztą jak masło, dlatego polecam wyjąć je z lodówki na przynajmniej godzinę przed przygotowaniem ciasta. Po dodaniu wszystkich składników i uzyskaniu jednolitego ciasta dodaję jeszcze odrobinę ekstraktu migdałowego. Nie za wiele, około łyżeczki powinno wystarczyć. Równie dobrze sprawdzi się pasta waniliowa. Ciasto krótko mieszam do całkowitego połączenia, a następnie wyłączam i odkładam mikser. Na tym etapie nie będzie nam już potrzebny. Ponownie oczyszczam ściany miski za pomocą silikonowej szpatułki, głównie po to, żeby upewnić się, że wszystko jest odpowiednio połączone.
Około jedną trzecią ciasta przekładam do osobnego naczynia. Bezpośrednio do niego przesiewam piętnaście gramów ciemnego, gorzkiego kakao i mieszam do uzyskania gęstego, w miarę gładkiego ciasta. Gęstość ciasta będzie zależeć od tego, ile tak naprawdę jasnego ciasta użyliście, więc może się ona u Was delikatnie różnić od tego, co uzyskałem ja. Do tak przygotowanego ciasta dodaję łyżkę mleka i mieszam do całkowitego połączenia. Naszym celem jest uzyskanie ciasta o takiej samej konsystencji jak w przypadku jasnej części. Możecie potrzebować odrobinę mniej lub więcej mleka. Musicie to sami ocenić, najlepiej poprzez postawienie obok siebie dwóch naczyń i porównanie konsystencji ciast. Kiedy konsystencja ciasta czekoladowego mi odpowiada, zabieram się za pieczenie. Na dno natłuszczonej i solidnie opruszonej bułką tartą formy z kominem o średnicy dwudziestu dwóch centymetrów wykładam połowę jasnego ciasta. Na migdałową część wykładam ciasto kakaowe, które przykrywam resztą jasnej masy. Ciasto wyrównuję za pomocą silikonowej szpatułki i delikatnie wygładzam jego wierzch. Jeśli chcecie, możecie je delikatnie przemieszać, na przykład drewnianym patyczkiem dla uzyskania ładniejszego efektu, ale ja ten krok pomijam. Forma z tak przygotowanym ciastem trafia do piekarnika rozgrzanego do stu siedemdziesięciu stopni Celsjusza w funkcji góra-dół na około czterdzieści do czterdziestu pięciu minut do tak zwanego suchego patyczka. Po czterdziestu pięciu minutach wyciągam gotową babkę z piekarnika i odstawiam ją w formie na około piętnaście minut do lekkiego przestudzenia. Po tym czasie wyciągam babkę na kratkę i studzę całkowicie. Kiedy ciacho jest wystudzone, pozostaje mi jedynie solidnie opruszyć je cukrem pudrem i już nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wyruszyć w sentymentalną podróż do swojego dzieciństwa. Zrobione! Nasza prosta łaciata babka jest gotowa do podania. Można się częstować. Kochani, tak wygląda moje dzieciństwo. Ciasto jest wilgotne, puszyste i rozpływa się w ustach. Ciemna część jest przyjemnie czekoladowa i nie za słodka. Idealnie pasuje do jasnego ciasta, które bardzo przyjemnie pachnie migdałami. Wiem, że podchodzę do tego bardzo nostalgicznie, ale dla mnie jest to najlepsze ciasto na świecie. Dajcie znać, czy przepis Wam się spodobał. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!